Cześć, witajcie znów w szafie fana. Czas na kolejny odcinek i bluzę, dzięki której powiemy znów o Brazylii. Klikajcie w subiki z dzwonkami i łapki w górę, bo czas na ciekawostki. Brazylia to zdecydowanie najbardziej utytułowana reprezentacja piłkarska w historii. Jako jedyni pięciokrotnie wygrali Mistrzostwo Świata. Ostatnio w 2002. Jako jedyni wzięli udział we wszystkich turniejach o Mistrzostwo Świata. I jako jedyni wygrywali Mistrzostwa Świata rozgrywane na czterech różnych kontynentach. Mają też najwięcej triumfów w Pucharze Konfederacji, bo 4. Co ciekawe, w Ameryce Południowej idzie im jednak trochę gorzej, bo Argentyna i Urugwaj mają 16, czyli aż po 6 zwycięstw w Copa America więcej od Canarinhos. Ich seria 35 spotkań bez porażki w 1996 była niepokonana przez kolejne 25 lat. Swój pierwszy mecz reprezentacja Brazylii rozegrała z angielskim trzecioligowcem Exeter City w 1914. Pierwsze koszulki reprezentacji Brazylii były białe z niebieskim kołnierzykiem. Zmieniło się to po porażce z Urugwajem w decydującym meczu mundialu w 1950. By o nim zapomnieć, zmieniono też na zawsze kolor głównych koszulek na żółty. Brazylijczyk Mario Zagallo został też pierwszą osobą w historii, która triumfowała na Mistrzostwach Świata zarówno jako piłkarz, jak i trener. A to już bluza tego odcinka. Bardzo ciekawy, modny model, który powstał specjalnie z okazji piłkarskich Mistrzostw Świata 2022 w Katarze. Mamy tu wszystkie najważniejsze elementy i kolory flagi Brazylii w pełni. Jest logo Denim Project, dopisek Brazil po lewo. Biały kołnierzyk przechodzący przez całą długość suwak, rozdzielający całą bluzę na pół. Ciekawie jest na jednym z rękawów, gdzie również znajdziemy flagę Brazylii. Nie zabrakło metek, a z tyłu coś ekstra, bo numer. Numer 9 nawiązuje chociażby do jednego z najlepszych Brazylijczyków, czyli Ronaldo. Ronaldo może jeszcze w szafie fana będzie, a teraz prośba o subiki z dzwonkami, łapki w górę i oczekiwanie na nowy odcinek. Na pewno ciekawy.